Przez 8 milionów lat Gargano było wyspą odłączoną od reszty kontynentu. To właśnie tutaj, jak potwierdzają liczne badania, żyły gigantyczne gatunki zwierząt i roślin niespotykane nigdzie indziej. Można powiedzieć, że krajobraz przypominał rajski ogród pełen niezwykłych drzew i zwierząt. Do dzisiaj zachwyca nas Foresta Umbra, cienisty las, który kryje w sobie niejedną tajemnicę. 4 miliony lat temu wyspa połączyła się z Półwyspem Apenińskim i dzisiaj w potocznej mowie nosi nazwę Testa del Gargano, czyli głowa Gargano. To właśnie tutaj, gdy pojawił się człowiek, wydarzyło się coś zupełnie niezwykłego. Było to jedno z pierwszych miejsc, gdzie zaczęli przybywać pustelnicy z Grecji, aby zakładać swoje eremy, a na jednym ze wzgórz objawił się święty Michał Archanioł. Od wieków tereny te były świadkiem wojen i przechodziły z rąk do rąk. Swoje interesy prowadziło tutaj zarówno Bizancjum, jak i Longobardowie, którzy najechali te tereny i jak się później okaże, stali się uczestnikami niewyjaśnionego do dziś cudu. Źródłem informacji o niezwykłych wydarzeniach, które miały tutaj miejsce, jest Księga Objawień Michała Archanioła, datowana najpóźniej na VIII wiek po Chrystusie. Tekst wspomina, że w IV wieku doszło tu do pierwszego spotkania człowieka z Michałem Archaniołem, które dało początek tak zwanym aparycjom gargańskim. W Starej Księdze czytamy: Był w mieście bardzo bogaty człowiek imieniem Gargano, który w swej historii nadał nazwę górze. Podczas gdy jego stada pasły się na stromych górskich zboczach, zdarzyło się, że jeden byk, który gardził bliskością innych zwierząt i był przyzwyczajony pasać się sam, po powrocie całego stada nie wrócił do obory. Właściciel, zwołując wielką liczbę służby, przeszukał wszystkie miejsca i w końcu znalazł zwierzę na szczycie góry przed jedną z grot. Poruszony gniewem wziął łuk, aby trafić byka zatrutą strzałą. Ta jednak podmuchem wiatru zmieniła kierunek, godząc w tego, który ją wystrzelił. Zaniepokojony wydarzeniem ów człowiek udał się do biskupa, który po wysłuchaniu niezwykłej opowieści ogłosił trzydniowe modlitwy i post. Pod koniec trzeciego dnia biskupowi Majorano ukazał się Archanioł Michał, obwieszczając mu tak: Dobrześ uczynił, prosząc Boga o to, co zostało zakryte dla ludzi. Cud uderzył człowieka tą samą strzałą, ażeby stało się jasne, że wszystko to stało się z mojej woli. Ja jestem Michał Archanioł i zawsze przebywam przed obliczem Boga. Jaskinia jest mnie poświęcona, a ponieważ zdecydowałem się chronić na ziemi to miejsce i jego mieszkańców, chciałem zaświadczyć tym wszystkim, co ma tu miejsce, że ja jestem patronem i opiekunem tego miejsca. Tam, gdzie otwiera się skała, będą przebaczone ludzkie grzechy.
Modlitwy, które będziecie tu zanosić do Boga, zostaną wysłuchane. Idź w góry i poświęć tę grotę dla kultu chrześcijańskiego. Jeszcze w czasie objawień góra była miejscem pogańskich kultów. Biskup nie był do końca pewien, jak spełnić prośbę świętego anioła. Tyle mówi nam księga. Drugie objawienie świętego Michała Archanioła, zwane także epizodem zwycięstwa, według tradycji datowane jest na rok 492. Uczeni donoszą, że wydarzenia te miały miejsce 200 lat później, w 662 lub 663 roku, kiedy to doszło do bitwy między Bizancjum i Longobardami. Grecy zaatakowali Gargano, w obronie którego stanął Grimoald I, książę Benewentu. W księdze czytamy: Oto tej samej nocy, która poprzedzała dzień bitwy, ukazał się w widzeniu biskupowi Majorano święty Michał, mówiąc, że modlitwy zostały wysłuchane, i nakazał zacząć walkę z wrogiem o 4. godzinie dnia. Bitwa, której towarzyszyły trzęsienia ziemi, pioruny i błyskawice, zakończyła się zwycięstwem Grimoalda. Owo zwycięstwo zostało opisane jako chciane przez samego świętego Michała, a miało ono miejsce 8 maja i z czasem stało się dniem świętowania w sanktuarium na Gargano. Wydarzenie to przyspieszyło proces romanizacji samych Longobardów, którzy z arianizmu zaczęli przechodzić na katolicyzm. Trzecie objawienie jest również nazywane epizodem poświęcenia. Po zwycięstwie biskup Majorano postanowił posłuchać prośby niebieskiego obrońcy i poświęcić jaskinię do kultu jako znak wdzięczności. Poparł go w tym również swą pozytywną opinią sam papież Gelazy I. Ale w nocy anioł pański Michał ukazał się biskupowi Siponto i w wizji powiedział: nie jest waszym zadaniem konsekrować to miejsce. Ja je założyłem i ja sam je konsekrowałem. Ale wy także udajcie się do tego miejsca, które jest pod moją opieką. Następnie biskup w procesji wraz z 7 innymi biskupami oraz ludem i duchownymi z Sipontu udał się do tego świętego miejsca. Gdy pielgrzymowali, stało się coś niezwykłego. Nad ich głowami pojawiły się orły, które swymi rozpostartymi skrzydłami chroniły biskupów przed promieniami słońca. Kiedy dotarli już do groty, znaleźli kamienny ołtarz. Co więcej, jak głosi legenda, w skale znaleziono odbity ślad stopy świętego Michała Archanioła. Wtedy to święty biskup z wielką radością jako pierwszy sprawował w tym miejscu Eucharystię. Był dzień 29 września. Grota ta, jako jedyne miejsce niepoświęcone ręką ludzką, otrzymała tytuł Niebiańskiej Bazyliki. Przez następny 1000 lat kult świętego Michała na Gargano wzrastał, a do sanktuarium napływali pielgrzymi z całej Europy.
Jednak w 1656 roku miało miejsce jeszcze jedno zjawienie anioła. W całych południowych Włoszech szalała epidemia dżumy. Arcybiskup Alfonso Puccinelli, nie mogąc w żaden sposób przeciwdziałać postępowi epidemii, zwrócił się o pomoc do świętego Michała Archanioła, ogłaszając wśród mieszkańców post. O świcie 22 września, w trakcie gdy biskup modlił się w sali pałacu biskupiego, poczuł jakby trzęsienie ziemi. Następnie w oślepiającym blasku ukazał mu się święty Michał, nakazując mu, aby pobłogosławił kamienie z jego groty i wyżłobił na nich znak krzyża oraz litery MA. Wedle słów Archanioła każdy, kto ze czcią będzie przechowywał te kamienie, miał zostać uchroniony od zarazy. Biskup zrobił tak, jak mu zostało polecone przez anioła. Wkrótce całe miasto zostało wyzwolone od zarazy, a na miejscu objawień stoi pomnik jako wotum wdzięczności za ocalenie od nieszczęścia. Historia lubi się powtarzać, dlatego objawienia z Testa del Gargano mogą okazać się szczególnie ważne także dzisiaj, gdy z jednej strony zagraża nam człowiek, a z drugiej szalejąca zaraza. Nie pozostaje nam zatem nic innego, jak modlić się słowami wielkiego papieża Leona XIII. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.